Liczby. Niby tylko cyfry i przecinki, ale w matmie nie wszystkie są sobie równe. Są takie, które możesz policzyć na palcach, są też takie, które się nie kończą i takie, które mają rozwinięcie dziesiętne dłuższe niż drama w twojej klasie. W tym filmie ogarniemy wszystkie rodzaje liczb, które oczywiście musisz znać. Bez teoretyzowania, bez nudzenia. Tylko konkret. Żebyś wiedział, kto z kim trzyma i po co. Zaczynamy od tych grzecznych, prostych. Liczby naturalne. To 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Takie do liczenia ludzi, zwierząt, ilości ocen z matmy. Uwaga! Niektórzy liczą tu też 0, inni nie. Na maturze przyjmujemy, że 0 to naturalna, ale jak nauczyciel mówi inaczej, nie dyskutuj, tylko zapamiętaj. Teraz wjeżdżają liczby całkowite. To już większa paczka. Masz wszystkie naturalne plus ich wersję z minusem, czyli minus 1, minus 2, minus 3. Do tego 0, który jest trochę jak neutralny obserwator. Nigdzie nie idzie, ale zawsze jest obecny. Całkowite to te liczby, które widzisz na przykład na termometrze, w windzie w wieżowcu albo na twoim stanie konta dzień przed wypłatą, czyli też ujemne. Liczby wymierne to te, które da się zapisać jako ułamek zwykły, a przez b, gdzie a i b to liczby całkowite, a b, czyli mianownik tego ułamka, jest różny od zera. Czyli wszystko to, co 1 druga, 4 piąte, 25 setnych, minus 3, a nawet 4, bo 4 to 4 przez 1. Nawet rozwinięcie dziesiętne z okresem, na przykład 0 i 3 w okresie. Ok, a teraz szybko, jak poznać, że liczba jest wymierna? Wystarczy, że zadamy sobie proste pytanie, czy da się ją zamknąć w ułamek. Jeżeli tak, jest to wymierna. Jeżeli nie, no to nie jest to wymierna. Proste. Wymierne to takie porządne osoby, porządne liczby. Zawsze wiesz, czego się po nich spodziewać. Nawet jak mają dziesiętne rozwinięcie, to z regułą. Jak gość, który zawsze nosi te same buty, nie zaskoczy cię, ale przynajmniej jest stabilny. A teraz mamy niewymierne i to już inna historia. Tu nie ma reguły, nie ma okresu, nie da się ich zapisać jako zwykły ułamek. Ich rozwinięcie dziesiętne ciągnie się, nie kończy i nie powtarza. Normalnie chaos. Przykłady? Pierwiastek z 2, pi czy liczba Eulera. A teraz spróbujmy zamienić pierwiastek z 2 na ułamek. No nie da się. Pi? Próbujemy od tysięcy lat, dalej nie skończyliśmy. Te liczby są jak ci, którzy piszą jestem skomplikowany w bio na Instagramie. Przy czym oni naprawdę są. I w końcu liczby rzeczywiste, oznaczone jako takie grube R. To cała rodzina. Naturalne, całkowite, wymierne i niewymierne. Wszystkie te liczby możesz zaznaczyć na osi liczbowej. To ważne, liczba rzeczywista to taka, która istnieje w naszym matematycznym świecie. Nie jest wyimaginowana. I jeszcze.
Wszystkie liczby, które dziś padły, da się pokazać na osi. Taki pełen pakiet, jak klasa w szkole. Każdy inny, ale na jednej liście obecności. No dobra, ale po co mi to w ogóle wiedzieć? Po pierwsze, matura. Po drugie, żeby wiedzieć, co możesz z czym robić, bo niektóre liczby lepiej zachowują się przy działaniach niż inne. Na przykład pierwiastek z dwóch nie uprościsz jak jedną drugą. Natomiast pi nie zamienisz na ładny ułamek. Po trzecie, zrozumiesz działanie kalkulatora, programów i nauczyciela, który oczekuje, że to ogarniasz od podstawówki. Rozumienie rodzajów liczb to jak znajomość składników w kuchni. Jak wiesz, czym się różni sól od cukru, nie pomylisz ich w cieście. Jak wiesz, czym różni się wymierna od niewymiernej, nie zrobisz błędu przy przekształceniach. Ok, podsumowując, rodzaje liczb to podstawa matematyki. Liczby naturalne to są te większe od zera. Oczywiście całkowite, bez żadnych ułamków. Całkowite to również te minusy i zera. Wymierne? Ogarniasz je w ułamkach. Niewymierne, nieogarnialne, ale prawdziwe. Rzeczywiste to wszystkie razem, cała paczka. Okej, to by było na tyle. Jeżeli podobało Ci się, kliknij co tam masz do kliknięcia i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!